Dzień dobry. Znowu woda. Jesteśmy nad morzem i woda.
Kto by się spodziewał?
Kto by się spodziewał? Jesteśmy nad wodą, nad morzem, woda i Meralon. Kto by się spodziewał? <laughs> Jesteśmy na Helu, na Cyplu. Więc wodę mamy ze wszystkich stron, jest ładnie, pogoda nam dopisała i zaczęło w końcu świecić słońce. Jak mówiliśmy, a ja się teraz opalę, bo wpadłem na pomysł, że nie będę się smarował, bo rano jak wychodziliśmy, to było naprawdę strasznie.
A ty się opaliłeś.
I nagle się okazało, że jest ładnie, więc teraz wracamy do Władysławowa. Jeżeli da Bóg i pogoda, to jeszcze zdążymy się trochę jednak poopalać. A przynajmniej poleżeć na plaży dupą do góry. Więc taki jest plan, a Hel już mamy za sobą, zwiedziliśmy, było fajnie. Meralon, podobało ci się?
Bardzo.
Jakoś mu nie wierzę, jak patrzę na jego minę. Nie bardzo ci się podobało, co?
Dlaczego? Jest ładnie, słoneczko świeci.
Tam jest wybrzeże.
Ludzi od cholery.
No, nie jest jeszcze tak źle. Powiedziałbym, że spodziewałbym się tu więcej liczby osób. A nie jest tak tragicznie. Jest nawet znośnie. Dobra, lecimy. Jakoś spróbujemy dotrwać, bo wszyscy mamy mokre nogi, jednak stwierdziliśmy, że się trochę pomoczymy i lecimy do Władysławowa. Ja i mój czerwony ryj. Amber się opala, nie mogę go pokazać, tam dalej jest Meralon, a tu jest nasz gość. Radeon. Dzień dobry, Radeon. Radeon wpadł nas odwiedzić nad morze.
Witam, witam.
Także proszę.
Są chyba zasady, żeby nie patrzeć w kamerę, co nie?
Właśnie nie, musisz patrzeć w kamerze, bo mówisz do ludzi, co nie? Więc trzeba patrzeć w kamerę. No chyba że chcesz robić takie epickie ujęcia, to tak średnio.
Wejścia.
Wejścia, tak. Jesteśmy nad morzem, jak pewnie zauważyliście. <laughs> Pogoda trochę dopasowała, więc wybraliśmy się na plażę, ale jest tyle ludzi, że wszyscy tu zginiemy. Także zobaczymy. Właśnie pan za nami idzie z dzieckiem i dziecko pewnie będzie robiło siku do krzaku. No jasne, że tak. <laughs>
Najlepiej.
O Boże. Polskie morze. Dokładnie tak jest.
Mama, autobus, Meralon, autobus, autobus, Meralon, autobus. Matko, powiem wam, że masakra. A żeby byliśmy na plaży, posiedzieliśmy sobie trochę, jakieś, nie wiem, w sumie może z pół godziny.
Myślę, że więcej.
Było, no może nawet więcej. Byłoby spoko, gdyby nie to, że w pewnym momencie naprzeciwko nas zaczęła się bawić kolonia liną.
No.
<laughs> Także
Chcieliśmy uciec, jeżeli nie zostać za...
musieliśmy się ewakuować przed stadem piasku, żebyśmy nie mieli zęba w piasku.
Tak, już.
Radeon idzie przed nami i idzie z Amberem i obgadują nas. Teraz my będziemy ich obgadywać. Na przykład, że Radeon jest... Co można mu powiedzieć, że... Usłyszał, kurde! Uciekać! Dzień dobry. Małe wyjaśnienie w sumie z wczoraj, bo skończył się dzień dość nietypowo, bo bez żadnej informacji od nas. Byliśmy nad wodą, to żeby było wiadomo. Wróciliśmy do domu, ogarnęliśmy się, poszliśmy coś zeżreć i z Radeonem przeszliśmy tutaj z powrotem do naszego noclegu i tak spędziliśmy wczorajszy wieczór, robiąc taką małą imprezę, można by powiedzieć. Było mega sympatycznie, mega fajnie, miło było spotkać Radeona, pozdrawiam serdecznie i posiedzieć i pogadać trochę o fandomie, a przy okazji też się poznać i zobaczyć, jak widzowie <laughs> wyglądają na żywo. Więc tak wygląda wczorajszy dzień, już byłem na tyle chyba zmęczony i trochę też wstawiony, że raczej nie nagrywałem wam nic, więc dzisiaj po prostu stwierdziłem, że nagram taki początek. Jak widzicie, na mojej twarzy zagościła czerwień, która jest coraz większa. Czerwień spowodowana tym, że nie Kicek jest nieogarnięty, nie posmarował się kremem, bo oczywiście kremy do opalania zabraliśmy. Problem jest tego typu, że pojechaliśmy wczoraj rano na Hel, o czym też wiecie, i wyjechaliśmy w taką okropnie pochmurną pogodę i stwierdziłem, że w sumie to mi niepotrzebny jednak ten krem i to był błąd, bo okazało się, że na Helu było okropne słońce, które spowodowało to, co spowodowało. I mam nawet tutaj bardzo mocno widać, taka jest różnica między moją twarzą, a tym, jak wygląda moja skóra normalnie. Także <laughs> jest słabo, ale nie zdziera mi twarzy, więc nie jest tak źle. Okej, dzisiaj mamy sobotę, to już jest ostatni nasz dzień we Władysławowie, który nie będzie we Władysławowie, bowiem planujemy wybrać się Do Trójmiasta. Troszeczkę pozwiedzać. Tak jak dla tych wszystkich, którzy uważają, że ej, pojechaliście na Władysławowo, o, nad kamerka mi padła. Dla tych wszystkich, którzy uważają, hej, Władysławowo, jesteście we Władysławowie, czemu jedziecie 100 km do Trójmiasta? Ja chcę jechać do Trójmiasta. Byłem w Trójmieście raz, 15 lat temu i chcę jechać teraz, zobaczyć, jak to wygląda. I te 100 km dla mnie... Ty głupia kamero, ty. Może już teraz nie będzie się przewracać. Tak, i te 100 km dla mnie nie jest jakoś mega dużą barierą, żeby tam pojechać i popatrzeć. No trochę tak korki w Rumi mnie dołują, jak mam myśleć o tym, ale chyba nie będzie tak źle. Dobrze, bo to bardzo długi monolog wyszedł. Także widzimy się w Gdańsku. I proszę Państwa, po ile? Godzinie i 30 minutach dotarliśmy do Gdyni. Jechaliśmy 43 km taką dość wąską drogą. Korki niemożebne i tragedia. Zobaczcie na Meralona, jak jest zdziwiony.
Zniesmaczony.
Jest zniesmaczony tym, że ta droga była tragiczna. <laughs> Akurat, żeby było śmiesznie, wysiedliśmy, zrobiło się trochę pochmurno. Także znając nasze szczęście, zaraz zacznie padać. Ale idziemy zobaczyć Dar Pomorza. Widzicie, z kim ja muszę jeździć na inne, na wyprawy? To jest okropne. <laughs> Z dwóch downów po prostu, masakra. Proszę Państwa, dotarliśmy do końca portu w Gdyni. Jest miło, fajnie, troszeczkę ciepełko się uciekło, bo było przez chwilę słonko, ale zrobiło się teraz chłodniej i trochę wieje. Ale jest przeładny widok na morze. Jeszcze w dodatku chyba są jakieś, nie wiem, czy to będzie widać, ale tam w tle jest bardzo dużo tych fregat? Fregaty, no dobra. Kitesurferów? Chyba tak bym bardziej powiedział. Także aż mi oko łzawi od tego, <laughs> od wiatru. Jest fajnie, jedziemy dalej, idziemy zwiedzać dalej. Mam nadzieję, że widać. Gdyby tylko nie ta podróż. Opłyną statkiem. Szaleństwo po prostu.
Wracając, spotkaliśmy pana, który gra na dudach. I nie wiem, czy słychać, ale gra teraz motyw główny z Star Warsów. W sumie trochę dziwne to usłyszeć na dudach. Dobrze, że nie na dudzie. Chyba mi zamkną za to kanał. No cóż. Dobrze, ORP Błyskawica i Dar Pomorza zobaczone, czyli w sumie odhaczone. <laughs> Jeżeli chodzi o Gdynię, kupiliśmy sobie nawet taki magnes, bo wpadłem na dziwny taki plan, że będziemy sobie na lodówce układać mapę Polski z miejsc, w których byliśmy, więc mam już Hel, mam już w sumie trochę oszukane Trójmiasto, bo na razie jesteśmy tylko w Gdyni, ale zobaczymy. Amber kupi sobie Tarnów, ja kupię Tomaszów Mazowiecki i już powoli się mapa robi.
Z Tomaszowa w ogóle robią magnesy?
Zamknij się, ja zrobię specjalny z Tomaszowa magnes, będzie mój własny.
Z plasteliny.
Z plasteliny przykleję taki i będzie ładny. A tak to w ogóle to tu ładnie bardzo. Cieszę się, że pojechałem nad morze, bo szum wody uspokaja. Jeszcze jedna rzecz. Spotkał nas widok tak zwanej esencji Polaka nad morzem. Była ubikacja, w której było napisane, że za 2,50 można tam wejść, ale za ubikacją pan sikał. Chyba to 2,50 to jednak za dużo było. No cóż. I proszę Państwa, ostatnie pożegnanie z Władysławowem. Idziemy jeszcze na falochron, do końca falochronu w porcie we Władysławowie. Wiem, że było mało historii w trakcie naszego wyjazdu nad morze, ale ja nie jestem niestety historykiem, ja po prostu lubię chodzić i zwiedzać. Pogoda za nami, jak widzicie, zaczyna się psuć, więc idziemy tylko do końca zobaczyć jeszcze raz na morze i wracamy do domu. No i jeszcze trochę posiedzimy i jutro powrót. Mam nadzieję, że było miło, że Wam się podobały te dziwne vlogi, a jak się Wam nie podobały, no to cóż, ja się przynajmniej świetnie bawiłem je kręcąc.
Nie, no i tyle. I ładne widoczki. Jeszcze Meralon, chcesz coś powiedzieć?
Nie, ale mogę pomachać.
To ładnie pomachaj. To był vlog z wakacyjny vlog Kicka i na koniec się popłakałem, a nie, po prostu wieje mi wiatr w ryj i mi oczy łzami. A to normalne.
Słaby jesteś i tyle.
Ech. Nie odpocząłem.